Witajcie, Mikołaj Raba, Lockum Nieruchomości. Chcę pokazać Wam fantastyczne mieszkanie na osiedlu Niwka w zielonej okolicy. Zapraszam.
Tutaj znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie do spokojnego i wygodnego życia. Tereny zielone, sklepy, szkoły, place zabaw i wiele innych elementów infrastruktury. To mieszkanie o powierzchni niecałych czterdziestu siedmiu metrów kwadratowych, ale z aż trzema pokojami, co daje mnóstwo przestrzeni do aranżacji według swoich potrzeb. Dodatkowo posiada balkon z urokliwym widokiem, a także dużą piwnicę. Lokalizacja tego mieszkania również jest godna uwagi. Spokojna okolica Śliwki, blisko wylotu na S jeden, zapewnia wygodny dojazd do Mysłowic, Katowic i Jaworzna, co jest istotne dla osób, które codziennie podróżują do pracy czy szkoły. Jeśli akceptujecie czwarte piętro i szukacie trzypokojowego mieszkania w samowystarczalnej, bezpiecznej i spokojnej okolicy, to ta oferta jest dla Ciebie idealna. Zachęcam do skorzystania z tej niepowtarzalnej okazji i skontaktowania się ze mną, aby poznać więcej szczegółów.